Spójrzcie na te rybki, jakie one są śliczne. I tak moje dwa czukuczanki na dole też są śliczne. Te dwa niebieskie, te diamondy, o tu jest drugi. One są już od jakiegoś czasu, powiedzmy ze 2 miesiące. A reszta to świeżynki. No, widać, że świeżynki, bo się jeszcze tłuką między sobą. Dlatego tu jest ten płaskobok, bo to jest taki koleś, który je po prostu non-stopper pacyfikuje i jest tu święty spokój. One się trochę poprzepychają. Ale z racji, że on jest większy, a one są gamonie i myślą, że on też jest paletką, to on je tu porządkuje, <laughs> jak widać na załączonym obrazku. No, dostały jeść, także to jest ten moment, kiedy się najbardziej przepychają.